Dany jest sześcian o krawędzi o długości A, punkty E, F, G, B są wierzchołkami ostrosłupa. No i to już sobie pozwoliłem nanieść na obrazek. Krawędzi są A, a te tutaj to są przekątne kwadratu, więc A pierwiastków z dwóch, bo wiemy, że przekątna kwadratu to jest bok razy pierwiastek z dwóch. Czyli musimy policzyć tak, mamy trzy takie same trójkąty i czwarty inny, można powiedzieć. To policzmy ten czwarty inny na początek, to będzie ten E B G, który ma wszystkie boki równe o długości A pierwiastków z dwóch. No a jak wiemy, pole trójkąta równobocznego możemy policzyć ze wzoru bok do kwadratu razy pierwiastek z trzech przez cztery. No a nasz bok to jest a pierwiastków z dwóch, czyli a pierwiastków z dwóch kwadrat razy pierwiastek z trzech przez cztery to się równa dwa a kwadrat razy pierwiastek z trzech przez cztery, no i dwójka z czwórką się skrócą. Mamy a kwadrat pierwiastków z trzech przez dwa. I mamy do tego trzy inne, ale w stosunku do siebie takie same trójkąty, które są połowami kwadratu. Jeżeli pole kwadratu to a kwadrat, no to połowa tego pola to jest a kwadrat przez dwa. I takich trójkącików mamy trzy, czyli to jest trzy a kwadrat przez dwa. Teraz musimy te dwa pola, w sumie sumę tych pól po prostu znaleźć. Czyli będziemy mieli a kwadrat pierwiastków z trzech przez dwa dodać trzy a kwadrat przez dwa. No to w sumie mamy a kwadrat pierwiastków z trzech plus trzy a kwadrat dzielone na dwa. No i teraz patrząc po odpowiedziach, pasowałoby to a kwadrat wyciągnąć przed nawias, stąd, więc zostanie pierwiastek z trzech plus trzy, a na dole dwa. No i ostatecznie wyciągnąć a kwadrat przed ułamek i będziemy mieli pierwiastek z trzech plus trzy dzielone na dwa i to będzie odpowiedź D.